Jak prawidłowo przykleić cokoł sufitowy? Mówiąc o deskach, mamy na myśli najczęściej te, które są przeznaczone. Wetonite, cechy materiału Wetonit. Wetonit to znak towarowy, który produkuje budowę proszku. Płynna tapeta we wnętrzu. Praktyczne zastosowanie. Popularność takich materiałów wykończeniowych jak płynna tapeta we wnętrzu. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Polimerowe płytki to nowy materiał budowlany, który jest ostatnio oferowany na rynku krajowym. Taki produkt ma wiele zalet, które są potwierdzone przez zachodnich ekspertów. W tym artykule rozważymy charakterystykę, funkcję wyboru i instalację płytek polimerowych. Charakterystyka produktu. Nowoczesne technologie produkcji płytek opartych na polimerach pozwalają stworzyć trwały i niezawodny materiał używany w konstrukcji. Płyty brukowe polimerowe mają wiele zalet w porównaniu z innymi rodzajami produktów, np. beton lub nacisk. Większość kupujących wybiera ten materiał, którego cena i jakość odpowiada ceny produktów. W produkcji płytek i płytek polimerowych specjaliści przestrzegają niektórych parametrów technicznych, które stworzyłyby wysoką wytwórcę i stabilne właściwości produktu do zmian temperatury. Materiał ten ma długą żywotność, która określa przewagę nad budowaniem materiału nad innymi rodzajami produktów, w szczególności płytki wykonanej z cementu. Podkreślono główną charakterystykę płytek, że podczas układania polimerowych płytek i płytek cementowych nie pojawia się kurz cementowa. Ponadto produkt ma właściwości plastyczności, co pozwala uniknąć pękania i uszkodzenia materiału budowlanego podczas pracy. Łatwo jest dbać o produkt, ponieważ jest łatwy do mycia i nie wchłania wody, co zwiększa okres przydatności materiału. Wodoodporność płytki pozwala przenosić ostre zmiany temperatury, szczególnie zimą. W swoim kształcie płytki ma różne rysunki i odcienie. Pomimo znacznego rozmiaru płytek i płytek polimerowych, produkt ma niską wagę, a także doskonale nadaje się do leżania na betonowej podstawie lub do operowanego dachu. W takim przypadku produkt jest układany na specjalnych częściach pomocniczych. Jeśli materiał jest używany do układania dachu, zaleca się umieszczenie płytki na warstwie wodoodpornej na szczycie stojaków lub kruszonego kamienia. Takie płytki mogą być używane jako okładzina piwnicy domu lub używać do krawędzi. Technologia produkcji płytek polimeriperowych. Proces produkcji produktu ma określoną technologię, wykonując którą należy przestrzegać właściwego stosunku komponentów. Skład płytki jest określany przez następujące materiały: piasek, których wymiary frakcji powinny wynosić nie więcej niż 3 mm, Barwniki, które określają odcień produktu. Z reguły polimery są używane pierwotne zmiażdżone, ale wtórne można zastosować jako oszczędności. Średnik najważniejszym i głównym składnikiem jest piasek, którego część składowa wynosi 75% całej masy roztworu. Przed użyciem zaleca się spłukania i przesiewania. Ponadto piasek wlewa się do niektórych pieców, w których ogrzewa się go w wysokich temperaturach. Cena nawierzchni polimeru i nawierzchni jest określana przez technologie produkcyjne, które mają pewną sekwencję. 1. Przede wszystkim konieczne jest posiekanie lub aglastyczne surowce. Jeśli stosowane są okruchy polimerowe, proces ten jest przekazywany. 2. Ponadto ważne jest, aby mieszać piasek, dziecko, a także barwniki i dodatki. 3. Przygotowana mieszanina musi być stopiona w surowce w temperaturze 250 stopni. 4. Następnie rozwiązanie należy podać prasę i formę gotowe płyty. 5. Na koniec produkty są pakowane i wysyłane do sklepów budowlanych. W procesie produkcyjnym stosuje się specjalny sprzęt, który zapewnia zautomatyzowany system produkcji płytek. Pozwala to stworzyć silny i niezawodny produkt, który ma długą żywotność. Zalety polimerowych płytek. Płytki polimerowe i płytki mogą być stosowane w różnych rodzajach poprawy letniego domku lub terytorium miejskiego. W wielu przypadkach produkt służy do składania stref dla pieszych, różnych witryn, kawiarni, pawilonów detalicznych i innych pokoi. Płytki polimerowe mają większą odporność na zużycie, w przeciwieństwie do powłoki asfaltowej lub betonowej. Zasadniczo produkt ma wiele zalet określonych przez następujące parametry. 1. Data wygaśnięcia produktu. Z reguły średni okres życia płytek może wynosić co najmniej 30 lat. 2. Produkt ma właściwości absorpcji wody i odporności na mróz. Jeśli materiał budowlany pochłania wodę, to w wyniku różnic temperatury powstają małe pęknięcia, które przyczynią się do deformacji płytki. Cechy produktu polimeru i produktu pozwalają uniknąć takiego zniszczenia, ponieważ odsetek absorpcji wody wynosi około 0,03. 3. Siła i plastyczność płytek polimerowych i których zdjęcie jest prezentowane na tym miejscu. Taki materiał budowlany nie pęka i nie nakłuwa, co zmniejsza ilość odpadów podczas układania produktu, jego transportu i eksploatacji. Taki produkt jest trudny do podzielenia na kilka części, które mają wysoką odporność na zużycie. 4. Płytka ma niską wagę, co pozwala na łatwe i praktyczne do transportu i montażu. Może być używany do leżenia na dachu lub na podłodze między story. 5. Ma niską przewodność cieplną, która nie utrzymuje śniegu i lodu na powierzchni produktu.
6. Ta kafelka jest wykonana z materiałów, które nie tworzą ślizgowego obszaru. 7. Płytki polimerowe i odporności na olej i olej. Jak już wiadomo, popularnym materiałem jest polimer, który ma stabilne właściwości wpływu środowiska zewnętrznego, a także substancji chemicznych i innych. W tym produkcie istnieje minimalne ryzyko grzyba, pleśni lub alkali. 8. Parametr pracy technologicznej. Płytki polimerowe i płytki można wykonać według różnych opcji. Podczas wykonywania pracy z własnymi rękami technologia instalacji odbywa się ręcznie, a specjaliści mają specjalną płytkę. Obecność innych urządzeń w pracy pozwala szybko przetwarzać elementy płytek, a mianowicie cięcie, wiercenie lub młyn produktu i tym podobne. 9. Polimer i płytki są materiałem przyjaznym dla środowiska. Na przykład powłoka asfaltowa z dużym ogrzewaniem zaczyna wydzielać substancje rakotwórcze, które szkodzą środowisku zewnętrznym. Ta płytka może tworzyć jedynie cementowy kurz. Produkt w wysokiej temperaturze nie przegrzewa się i nie zmiękcza, co pozwala utrzymać początkowe właściwości produktu. Zatem płytka nie szkodzi różnych roślin, sadzonek, a także zdrowia ludzi. 10. Płytki mają wysoką odporność na zużycie. Podczas pracy nie pojawia się kurz, co określa długą datę ważności produktu. 11. Taki produkt jest łatwy do naprawy. Płytki polimerypowe można tymczasowo zdemontować w celu układania różnych komunikacji. 12. Produkt ma piękny i estetyczny wygląd, który zależy od szerokiej kolorystyki materiału. Z czasem odcień płytki nie jest utracony, a sam produkt ma różne kształty i geometrię, co pozwala tworzyć różne odmiany ścieżek, dekoracje miejsc itd. Zastosowanie płytek z reguły produkt jest szeroko popularny wśród budowniczych, właścicieli domów wiejskich, właścicieli letnich domków itd. Pole użytkowania i zastosowanie materiału jest określane przez ustalone kategorie. 1. Układanie polimerowych płyt, których wideo, które można obejrzeć na końcu artykułu, odbywa się w okolicy jako obiekty projektowe, miejsca w pobliżu arborów lub basenów, a także ścieżki ogrodowe i tym podobne, można użyć. 2. Płytka doskonale uzupełni projekt krajobrazu, a także różne kompozycje kwiatowe i rośliny na miejscu w pobliżu domu. 3. Talerz jest często układany na stacji serwisowej, myjni samochodowej i stacjach gazowych. 4.
Produkt służy do wykonywania gruntu centrów handlowych, parków, placów zabaw itd. Zalecenia specjalistów przy wyborze płyt brukowania w sklepach budowlanych oferuje się szeroki wybór płytek polimerowych i płytek, którego wybór odpowiada niektórym parametrom. 1. Adresy barwników. Odcień i liczba dodanych barwników określają cechy i właściwości produktu. Na przykład użycie niemieckich barwników zapewni długą datę ważności produktu, a chińskie farby ostatecznie straci kolor pod wpływem promieni ultrafioletowych. 2. Jednolite kolorystyka płytek. Heterogeniczne barwienie powierzchni produktu oznacza czynnik, który w procesie pracy zastosowano substancje słabej jakości. Może to dotyczyć charakterystyk technologii produkcyjnych i płytek do barwienia. 3. Inne przeplatania na powierzchni płytek mogą wskazywać na zastosowanie komponentów słabej jakości w procesie produkcyjnym. Na przykład białe plamy mogą wskazywać na niezgodność z pewną temperaturą produkcji materiału. Taki produkt może nie mieć właściwości o wysokiej wytrzymałości. Technologia układania łodyg grupy polimeryperycznej. Z reguły proces instalacji płytek należy rozpocząć od tworzenia poduszki z piasku, z żwirem lub stylem na betonowej podstawie. Wybór metody stylizacji należy określić na podstawie rodzaju gleby i celu przyszłego obszaru. Na przykład instalacja płytek na bazie piasku jest idealna na ścieżki ogrodowe i pieszych i tym podobne. Jeśli miejsce ma niestabilną glebę, konieczne jest wykorzystanie technologii leżania na zmiażdżonym kamieniu, który zaleca się stosowanie do parkowania samochodowego. Proces instalacji betonu odbywa się dla ciężkich samochodów. W przypadku stylizacji będziesz musiał przygotować niektóre materiały. 1. Mieszanka piasku i cementu, której stosunek powinien wynosić 1, 4, 2. Aby położyć płytki na betonowej podstawie, konieczne jest przygotowanie specjalnego kleju lub roztworu betonu. 3. W przypadku niestabilnej gleby zaleca się użycie warstwy zmiażdżonego kamienia. Technologia stylizacji ma następującą sekwencję. Miejsce pracy należy przygotować, wcześniej opuszczając powierzchnię i uszczelniając glebę. Następnie połóż warstwę zmiażdżonego kamienia, którego grubość powinna wynosić 15 do 20 cm. Następnie piasek wylewa się z grubością 2 cm, co pozwoli Ci opuścić poprzednią warstwę. Następnie wylewa się główna ilość piasku, której grubość warstwy powinna wynosić około 6 cm.
Za pomocą specjalnego młotka możesz zacząć układać płytki. Odstępy między elementami powinny wynosić około 4 mm. Obecne luki muszą być wypełnione piaskiem. Jak położyć płytkę polimerową na mieszaninie cementu? 1. Początkowo przygotowywana jest platforma, którą zaleca się jej wyrównanie, a następnie uszczelnienie gleby. 2. Następnie gęsta warstwa zmiażdżonego kamienia jest ułożona 15 do 20 cm. 3. Następnie wlej piasek, aby wyrównać powierzchnię 2 cm, po czym wypełniona jest dokładna warstwa 3 do 4 cm. 4. Na piasku umieszczono siatkę wzmacniającą. 5. Następnie wypełniona jest warstwa suchej mieszanki piasku i cementu. 6. Za pomocą gumowego młotka należy wykonać płytki murowane. 7. Wszystkie szczeliny między płytkami należy wylać mieszaniną piasku i betonu. Metoda układania płytek na betonowej podstawie ma tę sekwencję pracy. Konieczne jest stworzenie warstwy zmiażdżonego kamienia o grubości 15 do 20 mm. Następnie przeprowadzono betonowy ekran 5 lub 10 cm. Kafelek należy ułożyć na warstwie betonowego roztworu, której mieszanie składników powinno wynosić 1:3. Alternatywą można wyrobić styl kleju. Wszystkie szwy są ważne, aby naprawić mieszaninę cementu. Zalecenia ekspertów stylistycznych. Cechy kafelków składają się z zwykłej technologii instalacji tradycyjnych kamieni brukowych i innych rodzajów produktów. Z reguły wybór instalacji powinien być określony przez rodzaj gleby i pewne warunki działania materiału. Eksperci radzą przestrzegać takich wymagań podczas układania polimerowych płyt i brukowania, które można kupić w dowolnym sklepie budowlanym. Instalacja płytek należy przeprowadzić przy suchej pogodzie. Nie zaleca się posypania produktów trociny. Przybliżone luki między płytkami powinny wynosić około 5 do 7 mm. Konieczne jest obliczenie odpływu pozostałości wody z powierzchni płytki. Aby położyć płytki, konieczne jest przygotowanie płaskiej powierzchni, której podstawą powinna być poduszka z piasku i zmiażdżonego kamienia lub cementu. Wraz ze zwiększonym obciążeniem na płytce podstawa powinna zostać starannie wzmocniona, a także wyposażona w system odpływu wody. Technologia pracy nie jest skomplikowana, ale wymaga pewnej uwagi. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię.
Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię. Anonimowy szybka rejestracja na stronie. Komentarz, witam, na stronie 05.02 2018 anonimowy witam, na miejscu producenta płytek Tetto Polymer Sand, istnieją wyczerpujące informacje o cechach tego materiału, cechach porównawczych, a także miejsca testowe z płytkami, fotografii, w których stylizacja była przeprowadzana na różne sposoby i na różnych klejach http://tetto.ru/polymer plitka oprócz opcji używania, na przykład podłogę w altanie, kładąc płytki na opóźnieniu, używając specjalnych stojaków. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, witam, na stronie 05.02 2018 anonimowy witam, na miejscu producenta płytek Tetto Polymer Sand, istnieją wyczerpujące informacje o cechach tego materiału, cechach porównawczych, a także miejsca testowe z płytkami, fotografii, w których stylizacja była przeprowadzana na różne sposoby i na różnych klejach http://tetto.ru/polymer plitka oprócz opcji używania, na przykład podłogę w altanie, kładąc płytki na opóźnieniu, używając specjalnych stojaków. Witam, na miejscu producenta płytek Tetto Polymer Sand, istnieją wyczerpujące informacje o cechach tego materiału, cechach porównawczych, a także miejsca testowe z płytkami, fotografii, w których stylizacja była przeprowadzana na różne sposoby i na różnych klejach http://tetto.ru/polymer plitka oprócz opcji używania, na przykład podłogę w altanie, kładąc płytki na opóźnieniu, używając specjalnych stojaków. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.